Hej, w dzisiejszym odcinku chciałbym się odnieść do jednego z pytań od użytkowników serwisu zapytajhartmana.pl, gdzie dostałem pytanie. Mój klient, który od dłuższego czasu ma nasze urządzenia, będzie wymieniał cały park maszynowy, zgłosił się do mnie po ofertę i mówi, że będzie też, lojalnie uprzedza, że będzie też pytał o oferty innych moich konkurentów. Co zrobić i jak to wygrać? Moja propozycja jest dwojaka. Po pierwsze, zdaj sobie sprawę, że o ile nie masz do czynienia z instytucją, która jest zobligowana do robienia przetargów i zapytań ofertowych, no to coś poszło nie tak, coś się zmieniło, jeżeli chodzi o rynek w ostatnich latach, kiedy klient korzystał z Twojego rozwiązania, czegoś mu nie dałeś, czegoś mu zabrakło, co do czegoś chce się dowiedzieć, rozejrzeć, rozpytać na rynku, skoro po latach współpracy z Tobą będzie szukał też innego oferenta. To nie jest tylko tak, że no muszę mieć trzech, żeby z trzech wybrać, to jest też jakaś ciekawość, coś, co jest podstawą tego, żeby rozpytać na rynku, co się zmieniło, jeżeli chodzi o kwestie rozwiązań technologicznych w tym aspekcie akurat. Także to po pierwsze, zdaj sobie z tego sprawę. A po drugie, jeżeli tylko możesz, ja zawsze tak robiłem i chętnie to polecam wszystkim, którzy są w podobnej sytuacji, jeżeli tylko możesz, proszę o to, żebyś dowiedział się od klienta, czy jesteś w stanie usiąść razem z jego zarządem, z jego przedstawicielami, ze wszystkimi decydentami w tym procesie B2B, żeby zadać sobie pytanie, jak zdefiniujemy warunki współpracy, jak zdefiniujemy właśnie te kryteria, w ramach których będzie w tej chwili wybór podejmowany. Z tego prostego powodu, że jeżeli uczestniczysz przy wyborze kryteriów, to jesteś w stanie mieć na nie wpływ. Ty je określasz również w odniesieniu do dobrej współpracy, którą mieliście z tą firmą przez x lat. Także szczególnie jeżeli nie jesteś najtańszy, ja też nie, w związku z tym chcę stworzyć inne kryteria dotyczące wartości, dotyczące jakości, dotyczące serwisu, dotyczące szybkości reagowania, dotyczące obsługi reklamacji, dotyczące jak gdyby dołożenia do tego sprzętu czy wyposażenia jakiegoś elementu ludzkiego, które sprawią, że mimo tego, że nadal będziesz droższy, Twoja oferta zostanie przyjęta jako najwyżej punktowana. Tak bym zrobił. Najpierw zdaję sobie sprawę z tego, że coś poszło nie tak, skoro szukają też gdzie indziej, co mogę zmienić, co mogę zmienić z klientami, z którymi w tej chwili współpracuję i jeszcze się nie zbliżam do końca tej współpracy. I po drugie, czy mogę dołączyć do grona współdecydentów, jeżeli chodzi o kwestie związane z kryteriami wyboru następnej oferty. Wszystkiego dobrego, to były moje 2 minuty. Do zobaczenia.